Po raz kolejny witamy Was podczas ogólnopolskiej konferencji dla uczelni wyższych. To już kolejna edycja, na której gromadzimy kilkadziesiąt uczelni w Polsce. To jakby znak, że to, o czym mówimy, to, o czym Wam opowiadamy, ma sens i wpisuje się w Wasze potrzeby.
Dzięki udziałowi w tej konferencji mamy możliwość konfrontowania naszych poglądów, naszych doświadczeń w współpracy z uczelniami, z osobami, które odpowiadają między innymi za szeroko rozumiane wdrożenia IT.
Zaproszenie OPTeamu jest dla nas pewnego rodzaju wyróżnieniem, bo dzięki temu możemy nawiązać bardzo fajne, trwałe kontakty i wierzę, że taki networking jest podstawą w ogóle budowania relacji i rozwoju każdego biznesu.